Witajcie. Jestem bardzo podekscytowana dzisiejszym odcinkiem, ponieważ tak jak Wam obiecałam ostatnio, spośród Was zostaną wylosowane osoby, które otrzymają dwa zapachy. Roses lub Moroccan Rose. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za udział w tej zabawie. Dziękuję Wam pięknie za bardzo miłe słowa, bardzo przyjemne komentarze, za gratulacje. Mam nadzieję, że się spełnią i faktycznie kanał będzie się rozwijał, a ja będę mogła Wam mówić dalej na temat różnych zapachów. No to co? Słuchajcie, moja córeczka, która miała tutaj <laughs> użyć swojej magicznej ręki, stwierdziła, że woli męskie towarzystwo i mnie opuściła, dlatego dzisiaj to ja wylosuję dwie osoby, do których te maleńkie skarby powędrują. Powiem szczerze, że dużo większym zainteresowaniem cieszył się zapach w olejku Moroccan Rose. Żeby było mi łatwiej mieszać, przygotowałam sobie michę. <laughs> Wrzucam komisyjnie wszystkie karteczki tutaj. Mieszam. Nie patrzę, <laughs> mam mieszać dalej. Słuchajcie, naprawdę chciałabym, żeby każda z Was, każdy z Was wygrał, ale no nie da rady. Okej. Odkładam na bok. Poczekajcie, nie wiem, czy mam do góry. <laughs> Okej. Agnes Legrand. Moroccan Rose. Moja kochana, idzie do Ciebie. Gratuluję. Wiem, że brałaś udział też w ostatnim losowaniu. Wtedy nie miałaś szczęścia, ale dzisiaj. Moroccan Rose. Proszę. No i co? No wysypuję. Emocje rosną. Tutaj jest mniej osób, mniej karteczek. Chodzi o Roses. Wylosowałam. Czekajcie, czekajcie. Z góry Was przepraszam za stan moich paznokci, ale kuchnia ostatnio dała mi do wiwatu. Okej. <laughs> No i wykrakałam. Świat perfum Arka. E, mój drogi kolego z kanału perfumowego, e, mam nadzieję, że e, stworzysz jakąś nową, ciekawą kompozycję różaną <laughs> ze swoimi męskimi zapachami, czyli e, Roses do Arka. Okej. Słuchajcie, ale to nie jest koniec niespodzianek na dziś, ponieważ chciałabym opowiedzieć Wam o kolejnych dwóch perfumach w olejku.
No i co? I chciałabym, żebyście również mieli okazję je poznać, dlatego również dzisiaj mam dwa dla Was do wylosowania. Także słuchajcie mnie uważnie, skupcie się i wybierzcie ten, który pasuje Wam najbardziej. Napiszcie mi w komentarzu, który byście chcieli otrzymać. Słuchajcie, ja sobie przygotowałam karteczkę na ich temat, ale może, <laughs> widzicie jakie emocje, może zanim jednak y, sięgnę po nią, to Wam chociaż je pokażę. Y, ja je odpakowałam tutaj od dołu troszeczkę, ale one mają dosyć ciekawy pakunek, ponieważ trochę mi przypomina to, ja nie palę, ale tak koleżanka stwierdziła, która widziała je wcześniej, że to przypomina troszeczkę właśnie sposób otwierania papierosów. Będę się z tym męczyła, ponieważ nie mam e, praktyki. Rozrywam na Waszych oczach. Ja już je testowałam, nie martwcie się, otworzyłam je tutaj z tyłu, ale tak sobie myślę, a może zrobimy wielkie otwarcie, ale no jak mam je przetestować i wam powiedzieć? Da, da. U. Odwrotnie <laughs> się włożyłam. Tak to wygląda. Jest takie male, maleńka buteleczka. To jest, słuchajcie, piętnaście mililitrów z tego co pamiętam. Dajcie mi sobie, dajcie mi przypomnieć, tak, piętnaście mililitrów. Flakon wygląda naprawdę ładnie. O, jest nawet napisane. I teraz tak, słuchajcie, nazwa, ja sobie zapisałam, bo gdybym miała to przeczytać, powiedzieć Wam tak, jak jest zapisane, to byłoby Al Haramain, ale tłumacz Google podpowiedział mi, że to brzmi mniej więcej coś w tym stylu, słuchajcie. Elu Hermen. Dobrze? Tak. <laughs> Nie pomyliłam się. Amber. Odłożę go na chwileczkę. Przejdziemy do tego drugiego. Tutaj już będę sprytna i zacznę go otwierać od dołu, będzie szybciej. O. Również opakowanie się otwiera w tą stronę. Też źle włożone, też źle go włożyłam. I flakonik wygląda podobnie. Ta sama firma, każecie mi powtórzyć nazwę. Elu Heremen. I tym razem, gdybym miała e, przeczytać tak, jak jest napisane, to pewnie bym powiedziała, że to jest makach, ale brzmi to makuchu. Makuchu. Makuchu.
Dobrze, najtrudniejsze za mną, wypowiedzenie nazw tych dwóch małych olejków. E, perfumów w olejku. Tak? Perfum. Perfum w olejku. Perfum. W każdym razie jeden i drugi to jest pięćdziesiątka. Od którego mam zacząć? Może od tego. Hmm, powiem Wam szczerze, że kiedy go pierwszy raz otworzyłam, on się odkręca. Metalowa, słuchajcie, to nie jest metal? Nie, to jest plastik chyba. To, to jest tym razem plastik, który sprawia wrażenie metalu. Odkręciłam i ja już go czuję. Ja już go czuję, kiedy go przybliżę do nosa. To słuchajcie, pierwsze moje skojarzenie, nie śmiejcie się proszę ze mnie, to jest Coca-Cola, taka świeża, świeżo wlana Coca-Cola, ale już bez bąbelków, która stała obok kadzidełka z drzewa sandałowego. Dokładnie. Tak mi się on kojarzy. Zapach jest dosyć mocny na, wiecie, takie pierwsze odczucie, ale przyjemny, przyjemny. Mojej przyjaciółce bardzo się on spodobał, bardzo jej się podoba. W jaki sposób się go aplikuje? Jest tutaj rolon. Nałożę go sobie na rękę. Oczywiście wiecie, że ja je testowałam. Wystarczy, słuchajcie, naprawdę, naprawdę odrobinka. Znowu próbuję pokazać, że się błyszczy. <laughs> Nie wiem, czy widzicie. Coca-Cola. Coca-Cola z kadzidełkiem. Oczywiście nie ma tutaj w składzie Coca-Coli, dlatego przeczytam Wam, co tak naprawdę znajduje się w tym zapachu. Lista jest długa, więc pozwólcie, że przeczytam. Cytryna, szafran, lawenda, geranium, przyprawy, goździk. Później mamy cedr, róże, korzeń irysa, dzięgiel, drzewo sandałowe i drzewo sandałowe, amyris, ambra, ym, labdanum, drzewo gwajakowe, piżmo i paczula. Jak widzicie, bogactwo składników i to naprawdę czuć w tym zapachu. On nie jest taki prosty, on jest bardzo skomplikowany. Yy, Sobie również wynotowałam, co ja oprócz tej coli <laughs> poczułam również. I tak. Lekko przypalony karmel połączony z kolą. No, o tym Wam powiedziałam. Później czuję cytrynę, tak delikatnie podbitą przyprawami, geranium, różą i nieśmiałym drzewem sandałowym. Tak odbieram ten zapach.
Bardzo mi się podoba. No kola. Wbiła mi się kola do głowy, ale to tylko takie, wiecie. Chociaż przyznam Wam się szczerze, że zerknęłam w tym momencie na stronę Fragrantica i tam również niektóre osoby, które się wypowiadały na temat tego zapachu, wyczuwają tą kolę. Więc coś musi być na rzeczy. Świetnie. No i teraz drugi zapach. Również jest w olejku. W olejku. Z tym... Boże, słowo mi uciekło. Rolonem. I on jest inny. On jest inny. Powiem Wam, że z kolei ten bardzo przypadł mi do gustu. Mi bardziej. Ale wiecie dlaczego? Wyobraźcie sobie. To było moje pierwsze skojarzenia, jeżeli chodzi o ten zapach. Najpierw go nie bardzo rozumiałam. Wiecie, takie pierwsze otworzenie buteleczki i powąchanie, ale później uzmysłowiłam sobie, że ja czuję, uwaga, zamknijcie oczy i pomyślcie sobie o ciepłym budyniu waniliowym, który został, którym została oblana truskawka. Siedzicie na trawie i obok Was w filiżance macie zaparzoną jaśminową herbatę. I dla mnie tam jest jaśmin, wanilia, truskawka, wcale nie słodkie, nie przesłodzone, idealnie podane w swojej słodyczy na zielonej trawce. Ja tak odbieram ten zapach. Dokładnie. Bardzo taki, słuchajcie, on jest bardzo apetyczny, taki, taki, który chciałoby się zjeść. No i teraz tradycyjnie, co tak naprawdę on w sobie kryje? Jakie mamy tutaj nuty zapachowe? No i dużo się nie pomyliłam, zobaczcie. Zielone nuty, cytryna, później jest jaśmin, kwiat pomarańczy i truskawka, ambra, żywica, piżmo, nuty pudrowe i wanilia. Ja czuję tą truskaweczkę połączoną z jaśminem i z tą wanilią. Na samym końcu zostaje tylko, w moim odczuciu, tylko wanilia, na, na samym końcu po kilku godzinach, która jest jedną z najpiękniejszych, jakie czułam. Może dlatego, że mm, czytałam, że jest to firma niszowa. Firmy niszowe, arabskie, inwestują bardzo w składniki, z których wykonują swoje perfumy, swoje zapachy i wierzcie mi, że to naprawdę czuć. Trwałość i projekcja są niesamowite.
Bardzo, bardzo długo się utrzymują na mojej skórze. Przez dwie, trzy pierwsze godziny jeden i drugi jest bardzo wyczuwalny, projekcja jest niesamowita. Ja te, kiedy je testowałam, miałam jednego i drugiego na ręce nałożonego i w zależności od tego, <laughs> w którą stronę skierowałam głowę, tego czułam. Dokładnie ta, tak samo jest w tej chwili. Tak jak Wam powiedziałam, projekcja jest niesamowita, trwałość jest również niesamowita. Spokojnie, słuchajcie, sześć godzin, naprawdę, może nawet i więcej, w zależności od tego, kto co oczekuje. Te zapachy czuć na skórze. Ja wczoraj nałożyłam go sobie tego z czystej ciekawości wieczorem koło dwudziestej drugiej wtarłam w końcówki włosów, bo również można je wcierać we włosy. To są olejki, nie zaszkodzą Wam naprawdę. I rano, kiedy się obudziłam, o godzinie dziesiątej ja je czułam, czyli dwanaście godzin. Spróbujcie, zobaczcie, może na Was również w podobny sposób działają, trzymają się. Mokuhu czy amber? Słuchajcie, te olejki, podobnie jak poprzednie, zasponsorował Wam Świat Piękna. Tutaj proszę zwycięzców losowania, jest mój mail. Napiszcie mi proszę Wasz adres, abyśmy mogli Wam te zapachy wysłać. A Was jeszcze raz zachęcam do wyboru jednego z nich, napisania w komentarzu, który chcielibyście otrzymać i powtórzymy zabawę. I obiecuję Wam, że to nie jest koniec przygody z arabskimi zapachami. Pozdrawiam Was serdecznie, jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w losowaniu. Dziękuję jeszcze raz za te piękne komentarze, które mi napisaliście. Zobaczcie, policzki, <laughs> po prostu emocje niesamowite. Policzki czerwone, <laughs> emocje niesamowite. Dziękuję, cześć, pa! W swej genialności zapomniałam Wam powiedzieć o jeszcze dwóch bardzo ważnych sprawach. I tak jedząc, słuchajcie sobie gulasz, dostałam olśnienia. Przecież nie powiedziałam im tego, a to ważne. Co jest ważne? Ważne jest to, że jeden i drugi zapach to uniseksy. Mhm. Dla kobiet, dla mężczyzn. I teraz ten amber, o którym Wam mówiłam, widzę dla kobiety bądź mężczyzny w ciemnym garniturze. Słuchajcie, gdzieś wieczorową porą, przy kolacji z czerwonym winem. Tak mi się kojarzy ten zapach. Z kolei dru- ten drugi, jasne ubranie, jasna suknia, jasny garnitur do białego wina i taka, słuchajcie, taki posiłek zjedzony na świeżym powietrzu. No tak, no bo brzusio się najadło, to brzusio sobie przypomniało. <laughs> Teraz to już naprawdę koniec. Dzięki. Hej!
No, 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 oh, ooh, yeah, oh, yeah, yeah. Oh, we need each other, other.